Euronews. Wiadomości.
Trump nakłada duże cła na swoich amerykańskich sąsiadów. Meksyk i Kanada odpowiadają. Netanyahu leci do Stanów Zjednoczonych. Chce pogłębić więzi z USA po napiętych stosunkach z administracją Bidena. Przewożenie pomocy i ewakuacje już możliwe. Przejście graniczne Rafa znowu otwarte. Kanada i Meksyk wprowadziły cła odwetowe po tym, jak prezydent USA Donald Trump nałożył cła na import z sąsiednich krajów. Trump ogłosił stan wyjątkowy w celu nałożenia ceł w wysokości 25% na import z Meksyku i Kanady.
There are many ways for you to do your part. It might mean checking the labels at the supermarket and picking Canadian-made products. It might mean opting for Canadian rye over Kentucky bourbon, or foregoing Florida orange juice altogether. It might mean changing your summer vacation plans to stay here in Canada and explore the many national and provincial parks, historical sites, and tourist destinations our great country has to offer.
Trump powiedział, że cła są konieczne, aby ograniczyć nielegalny import narkotyków i zmniejszyć nielegalną imigrację do Stanów Zjednoczonych. Zapowiedział również nałożenie ceł na Unię Europejską, choć jeszcze ich nie sprecyzował.
I think it's a testimony to the strength of the Israeli-American alliance. It's also a testimony to the strength of our personal friendship.
W północnej części okupowanego zachodniego brzegu Jordanu pojawił się gęsty dym, gdy izraelskie wojska zdetonowały wiele budynków w obozie dla uchodźców w Dżaninie. Izraelskie wojsko poinformowało w oświadczeniu, że jego celem były budynki wykorzystywane jako infrastruktura terrorystyczna. Seria eksplozji ma miejsce, gdy izraelska operacja wojskowa na okupowanym zachodnim brzegu zbliża się do dwutygodniowej granicy. Palestyńscy urzędnicy twierdzą, że od początku operacji zginęło co najmniej 23 Palestyńczyków.
Przejście graniczne Rafa znów otwarte. Rząd podstawionych ciężarówek może zabierać chorych i rannych do szpitala poza strefę Gazy. Dzięki temu, że obowiązuje porozumienie o zawieszeniu broni między Hamasem a Izraelem, ponad 30 dzieci i 3 dorosłych zostało ewakuowanych przez przejście graniczne Rafa, aby otrzymać opiekę w Egipcie przy wsparciu Światowej Organizacji Zdrowia i jej partnerów. WHO wzywa do ewakuacji medycznej wszystkimi możliwymi drogami. Jak twierdzi, od tego zależy życie tysięcy ludzi.
WHO estimates that between 12 and 14,000 critical patients need to be medevaced outside Gaza. Yeah. So this is just the start. What we need is medical corridors now outside Gaza.
Przejście graniczne Rafa zostało ponownie otwarte po zamknięciu w maju zeszłego roku.
Tysiące osób wyszło na ulice w Walencji w Hiszpanii w ramach protestu, domagając się dymisji regionalnego szefa Carlosa Mazona oraz członków jego samorządu. Protestujący obwiniają regionalne władze za powolną reakcję na październikowe powodzie i tym samym przyczynienie się do skali tragedii. W wyniku powodzi zginęły 224 osoby w regionie Walencji. Podczas powodzi kierowane przez Mazona lokalne służby wysłały obywatelom ostrzeżenia o powodzi na telefony komórkowe dopiero kilka godzin po tym, jak wielka woda zaczęła zalewać region. Minęło kilka dni, zanim władze zdołały zmobilizować odpowiednie służby ratunkowe. Mieszkańcy, których teraz czeka długi i kosztowny proces odbudowy, twierdzą również, że rząd opóźnia dostarczanie pomocy powodzianom. Sam Mazon broni swego sposobu zarządzania klęską. Twierdzi, że jej skala była nie do przewidzenia oraz że samorząd nie otrzymał wystarczających ostrzeżeń od centralnych władz.
Tysiące Argentyńczyków wyszło na ulice na całym świecie w proteście przeciwko niedawnym oświadczeniom prezydenta Javiera Milei, w których porównał on homoseksualność do pedofilii i zapowiedział, że jego rząd usunie pojęcie kobietobójstwa z kodeksu karnego. Do protestów zorganizowanych przez grupy LGBTQ+ i stowarzyszenia feministyczne dołączyły związki zawodowe i organizacje antyfaszystowskie. Wkrótce po objęciu urzędu rząd Milei zlikwidował Ministerstwo Spraw Kobiet. Kanclerz Niemiec Olaf Scholz spotkał się w Londynie z brytyjskim premierem Keirem Starmerem, aby omówić stosunki dwustronne, w tym relacje między Unią Europejską a Wielką Brytanią. Wykluczając ponowne przystąpienie do wspólnoty 5 lat po Brexicie, Starmer powiedział, że chce nawiązać bliższe stosunki w zakresie obrony, energii i handlu. Według rzecznika Starmera omówiono również temat Ukrainy i Bliskiego Wschodu. Oczekuje się, że Starmer weźmie udział w nieformalnym szczycie Unii Europejskiej w Brukseli w poniedziałek.
Niecały miesiąc przed wyborami parlamentarnymi w Niemczech politycy z tego kraju ostrzegają przed państwami takimi jak Rosja, które wykorzystując dezinformację usiłują zdestabilizować europejskie demokracje. Polityk partii CSU Thomas Erndl potwierdził, że rząd jest świadomy prób Rosji, aby wywrzeć wpływ na wybory w Europie, szczególnie w Polsce i w Niemczech.
Also Russland versucht es massiv. Es wird sicher Auswirkungen haben. Also der Zulauf zur AfD zum Beispiel, der beruht ja genau auf diesen Mechanismen, Zweifel an unserem Staat, an unseren Institutionen zu säen, zu verbreiten, dass nichts funktioniert, dass Ausländer und Flüchtlinge ein großes Problem sind.
Niemieckie MSZ zidentyfikowało grupę Doppelganger stojącą za fałszywymi kontami w mediach społecznościowych.
Und dem muss man, sagen wir, von den Institutionen etwas entgegensetzen. Wir müssen uns da noch besser aufstellen. Es gibt da erste Versuche, erste Initiativen, auch im Innenministerium. Wir brauchen mehr Geld, damit diese Institutionen dann auch gut ausgestattet sind. Wir müssen vor allem moderne Technik zum Einsatz bringen, künstliche Intelligenz, die hilft in der Analyse dieser Vorgänge. Aber wir brauchen vor allem auch eine Aufklärung und ein Bewusstsein in der Bevölkerung. Und ich glaube, da haben wir noch einen weiten Weg.
Polityk Partii Zielonych Konstantin von Notz powiedział Euronews, że państwa autorytarne takie jak Rosja i Chiny za pomocą dezinformacji wykorzystują słabości systemów demokratycznych.
Die Nachrichtendienste sind auch ein wichtiges Mittel, dieser Einflussnahme entgegenzuwirken. Hier brauchen wir zum einen natürlich eine bessere Ausstattung, mehr Personal, aber vor allem auch mehr rechtliche Befugnisse. Und ich glaube, dass das Pendel wieder etwas zurückschwingen muss auf die Betrachtung der Sicherheitsanforderungen und wir deswegen den Diensten auch wieder mehr Rechte einräumen müssen.
Aby walczyć z dezinformacją, Erndl zaleca współpracę na szczeblu europejskim, szczególnie gdy sprawcy fake newsów są za granicą. Von Notz z kolei krytykuje Unię Europejską i niemieckie MSW za niewystarczające działania w tym zakresie.
3 years into the war, Ukraine is in dire need of new troops to help its exhausted soldiers on the battlefield. Ukrainian army brigades have hyped up mobilization campaigns. But the influx of civilian volunteers eager to join the military has dwindled, and the number of draft dodgers is rising.
Aslan, not his real name, is one of the so-called avoiders. He never ventures outside without a car.
It became too dangerous to go out on the streets. Why? Because of mobilization, because of forced mobilization. So you can see that people are in military uniform, blocking cars, checking civilians. There are too many such videos. People are catched on the streets and sent to the army and to the front line. I support the idea of mobilization because we need to protect our land, but not in this way. It's not democratic. It should be good conditions and good contract. You should learn some army speciality. When you mobilized in force way, you have no choice except to be on the front line.
Efforts were made to improve mobilization conditions, but the lack of demobilization terms added to controversial recruitment methods and corruption scandals are strong deterrents. Nazar, a real estate agent, also mostly works from home to avoid recruitment patrols. Being forcefully sent to the front line would be a one-way ticket, he says.
Третина друзів вже виїхала за кордон. За взятки, за білі білети. Інша третина вже приїхала в тапках, в гробах. Ще третина лишилась. Живі, воюють. Як складеться доля, я не знаю. Ну, хотілося б пожити.
The many flags planted here on Maidan Square in Kyiv demonstrate the very high tribute that Ukraine has paid to the war, and it's not likely to stop. The government wishes to recruit 200,000 more soldiers this year, a task that's likely to be increasingly challenging. I'm Valerie Goria in Kyiv for Euronews.